Części tutaj zdemontowane w Fordzie. Teraz będziemy czyścić tutaj piasty. Czekamy na nowe zaciski. Sprężyny są zdemontowane. Po demontażu okazało się jednak, że i ta z strony prawej jest pęknięta. No, tutaj widać. I z lewej strony też była pęknięta, nawet tu już było chwilę jeżdżone na tym. Tak czy inaczej byśmy zakładali dwie, no ale teraz klient przynajmniej już nie, nie będzie go tak bolało, że jedną, jedna była cała i musiał wymieniać. Tutaj jest tarcza od wewnątrz. Łączniki też nowe zamówiliśmy. Stabilizatora. A tutaj jest ta druga od wewnątrz tar- tarcza. Też tutaj widać, że już kawałki odpadały. Jak tutaj uderzymy delikatnie, o, to się wszystko kruszy. Także my się teraz bierzemy za czyszczenie tej strony i tej. Przygotujemy tą powierzchnię. Przy okazji wymiany zacisku wymienimy płyn, bo prawdopodobnie też nie był od nowości wymieniany. I będziemy to składać na nowych częściach. Śrubę od regulacji zbieżności udało się rozruszać, więc na koniec sprawdzimy też zbieżność. Części do Focusa dotarły. Tutaj mamy zaciski kompletne, tak? Sprężynki mają czy nie?
Mają.
A to były w zestawie czy?
W zestawie.
Czyli o, sprężynka też jest nowa. <clears throat> Nowa sprężyna. Jedna tutaj jest w opakowaniu, druga. Nowe łączniki. Stary taki sam był, nie? To zły łącznik przyszedł. Zły łącznik. Tutaj taki, a tutaj jest taki. Czyli do zwrotu. Tarcze.
Tarcze mamy, jak porównać. Wysokości zgadzają się. Mamy śrubę przygotowaną ze smarem. Czyli tarcze się zgadzają. I jeszcze klocek. Da pan, panie Jaśku, jednego klocka? Tutaj na pudełku możemy sobie sprawdzić klocka. Jest jeden do jeden wymiar i bez otwierania. Czyli klocek jest w porządku. Jarzma poczyszczone, wszystko. Mhm. Piasty wyczyszczone. Bierzemy się za montaż.
A w drugim już kurwa sprężynki nie ma.
Nie ma w drugim sprężynki? Ale Magda zamówiła też dodatkowo sprężynki w razie czego. Tam widziałem, więc są tutaj, o, widzicie? Bo zazwyczaj nie dają, nie wiem czemu w jednym była, w drugim nie. No ale mamy cały komplet, więc możemy składać. Tarcze nowe, klocki nowe, zaciski nowe, sprężyny nowe. Na łączniki tylko czekamy. Tutaj, ponieważ z hurtowni dotarł, e, dotarły złe. Teraz odpowietrzymy cały układ przód, tył. Auto na próbę, na dotarcie hamulcy i możemy oddać właścicielowi. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.